Witam. Pozdrawiam Was z obozu chrześcijańskiego. Studiujemy list do Hebrajczyków. To jest jeden z, myślę, takich, taka obowiązkowa lektura dla chrześcijan, którzy już mają za sobą kilka lat w Chrystusie. Wtedy ten list smakuje, można powiedzieć, jeszcze lepiej, bo on do takich chrześcijan jest napisany. Chrześcijan, którzy już dawno temu przeżyli zachwyt zbawieniem, a których życie dzisiaj, no, zaczyna staczać się w świat. I na samym początku od razu dostajemy taką, taki, można powiedzieć, przypomnienie, że żyjemy w niezwykłych, naprawdę niezwykłych czasach. Oto porównanie Starego i Nowego Testamentu, pierwsze dwa wersety. Wielokrotnie i wieloma sposobami przemawiał Bóg dawnymi czasy do ojców przez proroków. To jest Stary Testament. Bóg mówił na przeciągu prawie tysiąca lat we fragmentach, czyli dostawaliśmy skrawki informacji o Bogu, o Bogu przez pośredników. Ostatnio, czyli w naszych czasach, u kresu tych dni, przemówił do nas przez Syna. Ale gdybyście sprawdzili sobie w interlinearze, bo kiedy, no wtedy mówił przez proroków, teraz powiedział przez Syna, ale dalej jest to tylko mówienie o przekazywanie informacji. Gdybyście sprawdzili sobie w, in, w interlinearze, czyli w tekście greckim, przemówił do nas w Synu. Teraz Słowo stało się ciałem. Teraz pełna informacja o Bogu dotarła do nas w osobie, jako osoba Jezusa Chrystusa. W takich czasach żyjemy. Pełnia objawienia. Słowo stało się ciałem. Dzisiaj my nie poznajemy tylko informacji o Bogu. Dzisiaj człowiek jest zaproszony do relacji, do związku z Bogiem. Jezus mówi, oto stoję u drzwi, u twoich drzwi i kołaczę. I chcę wejść do twojego serca. Słowo Boże chce wejść do twojego serca. Jezus chce wejść do twojego serca. To jest czas Nowego Testamentu. Czas też końca. To jest ostatni akord tej historii.